Na szkolnej. A jasne. Ten nowy odcinek oglądasz?
Kurwa, do podłogi, kurwa, przykręcili zakaz palenia.
Widziałem to.
No, no kurwa, nie wierzę, no świry. Ile butelek Coca-Coli? Chyba ze sześć i każda napoczęta. To świnia, kurwa, nawet nie potrafi, kurwa, dopić do końca i następnie otworzyć, tylko napoczyna.
Jesteś potem rozgazowany takie, nie?
Wieprz, kurwa. Jaki on jest naprawdę ohydny nieraz, kurwa, jak widzę to.
Jedna by mu zupełnie starczyła butelka, nie?
Kurwa, naprawdę taki bezmózg prawdziwy, kurwa.
Tak jak ci, co grają z nami.
Ale no chuj, no śmieszny jest, śmieszny, kurwa, okej, no ale w rzeczywistości wiadomo, kim on, kurwa, jest.
Nikim. Ale no, fajnie się ogląda.
Te... Widziałem dzisiaj, jak w dziurawych skarpetach wypierdolił, dwa palce mu wyszły, kurwa. <laughs> Jak to wyglądało, kurwa. No muszę czekoladę wziąć, kurwa.
Z trzydzieści sześć. Okej. Smacznej kawusi, jebać kapusi.
Powiedz się.
<laughs> Wkręta by złamał, <laughs> tak przekręca.
<laughs> No to nieźle.
Ten kurwa Boży zdun.
<laughs> Ładnie wierci, słyszę. Dobrze mu idzie.
No.
<laughs>
Chyba na lewych obrotach.
O, lodówa. Kuźwa, jak to leci. Muszę walczyć z tym lightem, bo mnie tu wnerwia.
Na domu po... <laughs> Zakaz picia, zakaz palenia.
Ha. Ha.
I ten przetłuszczony kurwa łeb.
Przetłuszczony? To znaczy?
No kurwa tłuste te włosy, kurwa się świecą jak smalec.
<laughs> Co, że Major czy Konon?
No konon. A ten przynajmniej się umyje, kurwa, ten to w ogóle. Ma wyjebane. Ale tam kurwa było to Q and A, kurwa. Gościu się go zapytał.
No.
Ile razy kurwa dziennie się konon myje?
Zero.
A prze... Tamten mówi, że trzy razy kurwa.
Ta.
A ten widz przewidział, jeśli tak powie, to niech pokaże kurwa, niech zdejmie skarpetki i pokaże nogi. Za łóżkiem pewnie coś stamtąd wyskoczy. Nie ma jak. Odpowiedział na ogłoszenie o pracę. Miał taka złota rączka, kurwa, gdzieś tam na zakładzie.
No.
Gościu przyniósł, kurwa, do niego odkurzacz do naprawy, tam na zakład.
No. No.
Tamten odkurzacz, kurwa, zamiast naprawić, to rozpierdolił. I jeden dzień niecały pracował.
No, długo. Jak na niego to i tak za długo. <gasps> O kuźwa. Strzelają do nich? Przecież te penery potrafią tylko strzelać, jak są niewyspotowani.
Niżej, wyżej.
Tak.
O, ten co tam?
Dobrze, zębów nie mam, by sobie język przegryzł, kurwa.
<laughs> O, lodówa się na mnie patrzy chyba. A jednak nie. No kuźwa! Telewizor by mi się wyłączył jeszcze.
Zawsze w takich momentach.
A widziałeś, że mnie lodówka zdjęła, nie? A musiałem jechać.
A, widziałem. <laughs>
Bo mi się telewizor wyłączył, bo mi komunikat na cały ekran wyskoczył.
Mexicano, siedem złotych.
O, Meksykano?
Panie Wojciechu, proszę napluć na twarz Kononowicza.
Huh.
Kononowicz to rodzina Putina. Kononowicz
<laughs>
Kononowicz przestanie wąchać. Krzysiek, przestań się znęcać nad majorem. Pozdrawiam pana, panie Wojciechu.
O, właśnie.
Leonarda Kononowicz. Pięć.
Leonardo Konon.
To ja Leonarda cały czas jestem na strychu, proszę mnie uwolnić. To ja Leonarda cały czas.
Hmm.
Proszę mnie uwolnić.
Hmm. O, tym kamerem se pierdzielnę bitwę. A wyposażę go, czemu nie?
B E R R O. dziesięć złotych. Ojej Rafał, a ty siedzisz czyściutki jak la.
O, stabilizatora nie ma?
Żona Krzysztofa pięć. Była kochanką Władimira Putina.
O.
Krzysztof jest synem Putina, komunistyczny człowiek.
Urotas. pięć złotych. Leonarda to stara kurwa i podczas
Leonarda to stara kurwa.
wojskowe Krzysztofa. Krzysiek to syn Ruska, a Leonarda rucha się z Sowietami na strychu do tej pory.
<laughs> Ej, wyobraź sobie, co by było, jakby Mariusz teraz na tego streama dotarł.
Daj Krzysztofowi te pieniądze, co ci dałem dla niego złodzieju.
<laughs>
<laughs>
Przyznaj się, że wąchasz rozpuszczalnik. Krzysiek, zabierz mu rozpuch. Leonarda Kononowicz jest na strychu, proszę ja uwolnić.
Hmm.
Palcówka Boża chrum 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 chrum.
Palcówka Boża.
Skąd pan przybywasz, panie super pan Benie? Kurwa.
Nie jedziesz, to nie, dobra, jedź. Skąd pan przybywasz, panie Supermanie?
A ten w przebraniu Batmana wpierdala się na pokoje. <laughs> Kurwa, żebyś to widział.
Tak zwane superbohaterowanie w Belwederze.
Kot miał piwo, miał pies robi chałupnik.
Boże, ta.
Dlaczego szczeka, a nie hałka?
Nieboży Batman wpadł.
Proszę o odpowiedź pana Krzysztofa, bo zwierzęta kurwę wyniósł jeszcze z Wilkowa.
Super Panman. <laughs> Gdzie to jest kuźwa Mordor?
Oglądaczy.
Chyba tam. A to źle pojechałem. No nieźle.
Major Dymitr cholera jasna, przyznaj się, że ty testujesz jeden live Kononowicz sześćdziesiąt syn Putin jebak Konona Kononowicz sześćdziesiąt syn Putin jebak Konona Kononowicz sześćdziesiąt syn Putin jebak Konon. Meksykano. pięć złotych. Leonarda Kononowicz. Major, jesteś głupi.
Dobra. Wiem, że nie dojadę, więc posnajpię trochę.
Leonarda, cześć matkę. Za dziesięć minut będę pod bramką, więc wychodź Krzysio. Leonarda ma być z tobą kangurze. I Strusiu, nawet ten esa masz małego. Ha ha ha.
He.
Leonardo.
Mmm, za pół życia. Co oni tam mają?
Dzisiaj jakiś live był, kurwa. Mam skrót od Mesego.
Co jest? Pocisk znikł.
Kurwa, boty już się zaczęły.
Ta? Idziemy na zimną grać?
No.
W sensie drugą erę?
No jak jestem na zimnej. Na drugiej może kurwa jeszcze nie ma, ale na trzeciej już są kurwa. Trzeciej nie każdy ma, nie? Ale faul było. To chcę się nacieszyć troszeczkę kurwa jeszcze tym łobuzem.
Dobrze. Spoko.
Dopiero co zrobiłem działo.
Czy honorowo weźmie udział w rozmowach pokojowych między Rosją i Ukrainą? Musi pan tam być będzie.
Me porobi. O. A, zostawię sobie tego Hammera. Czemu nie?
Pozdro naleśnika Kozarowa pozdro. Era jasna, fajny live całe T X. Karol z Otwocka. pięć złotych.
Karol z Otwocka.
Ale czemu jesteś znowu na wąchach?
Coś mnie tu kurwa mierzy cały czas.
Czemu Krzysiek Wąsar opuszczalny jutro razem z tobą? Kolor Inajo to narkotykarze. Kolor Inajo to narkotykarze.
Hmm.
Wpadłem zapatrzyłam się przez Adszula u nas w barze. Wrocław. Abyś sto dwadzieścia trzy. pięć złotych. Ludzie walić tego sra kapłana, ludzie walić tego sra kapłana. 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 Ludzie walić tego sra kapłana.
Co ty tam oglądasz?
No tego skrót lighta, nie?
Aha, Light Boży? Masz, nie, masz, nie.
Kurwa, co tu się dzieje?
Dzwoń na policję. Hm. Raven, zobacz, co się dzieje. Na przełęczy Dunkielskiej, jak myślisz?
Kurwa i w gąski mi zapierdolił. Ty skurwysynu! Pierdolony mamejo jebany! No. Dziękuję. Wjechał mi na dupę i chuj.
Hm. Komputer mu wyłączył.
Meksykan. pięć złotych.
<laughs>
pięć złotych.
No już arta we mnie wali. O kuźwa.
Małe faliczki mu lecimy Francuza. A to spółka przyjmij tylko kolory w usta, bo to jest grzeczny człowiek. Mokry
No czemu mi działo podbiło? Aha. Dziękujemy z tyłu, a śmierdziele pieprzone. Idź pan w ciul, nie gram na tej drugiej wojnie. Hm.
siedem złotych.
Yy, o, tego chciałem.
Dawaj, kurwa.